Poprawa efektywności wykorzystania energii, lepsze zarządzanie popytem na energię i wspieranie produkcji energii ze źródeł odnawialnych to główne cele, jakie postawiła przed swoimi członkami Unia Europejska. Jednym z kierunków do realizacji tych celów jest powstanie inteligentnych sieci energetycznych. Takie sieci Smart City powstały już w Londynie, Amsterdamie, Sztokholmie. Dziś w Urzędzie Marszałkowskim zostanie podpisana pierwsza na tak dużą skalę umowa w Polsce. Trójstronna umowa pomiędzy General Electric, Urzędem Marszałkowskim a AGH.
Red button, red button, red. Red, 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 red button, red button, red.